Cześć, pokażę jak w prosty sposób włączyć i aktywować opcję Amazon Prime za darmo. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No dobra, co musimy zrobić, jeśli chcemy włączyć słynną opcję Amazon Prime za darmo, która w sumie daje nam dostęp do wszelakich zniżek i dodatkowych profitów właśnie na samych aukcjach poprzez właśnie bycie w ekskluzywnej grupie osób, które mają właśnie dostęp do takich niższych cen na niektórych aukcjach. Początkowo oczywiście wchodzimy na stronę, do której macie link w opisie tego filmu. Gdy wejdziemy na stronę, to wybieramy opcję logowania w prawym górnym rogu ekranu, także logujemy się na nasze konto, no i wpisujemy nasze dane i klikamy opcję kontynuuj. No i dobra, gdy już zalogujemy się na nasze konto na Amazonie, to przechodzimy do samego naszego konta w prawym górnym rogu ekranu. No i teraz wybieramy opcję Prime, także mamy ją w tym miejscu. Poczekamy, aż nam się załaduje. No i mamy tu aktualnie komunikat, że sto pięćdziesiąt milionów osób aktualnie korzysta z tej funkcji. No i możemy ją rozpocząć za darmo na trzydzieści dni, także mamy taką trzydziestodniową wersję darmową, trialową. No jest ona kompletnie za darmo, kolejny miesiąc, każdy kolejny miesiąc będzie nas kosztował w tym przypadku dwanaście trzynaście praktycznie dolarów, ale możemy ją anulować w każdym dowolnym momencie, czyli możemy powiedzmy aktywować aktualnie tego Prime'a teraz w tym momencie, no i powiedzmy za dwadzieścia tam osiem dni czy dziewięć, tak żeby mieć taki bezpieczny bufor, anulować sobie go bez żadnych kosztów. No i to będziemy w sumie chcieli aktualnie zrobić, czyli aktualnie korzystamy z opcji darmowej. No i tutaj mamy aktualnie już przełączenie do kolejnej strony. Sam Amazon proponuje nam dodatkowo skorzystanie z opcji Amazon Music, żebyśmy mieli nielimitowaną muzykę. No my aktualnie z tego nie chcemy korzystać, więc dodajemy po prostu formę płatności. Mamy tu jedyną formę płatności, aktualnie jest to karta kredytowa. Także w pierwszej zakładce wpisujemy nazwę z karty kredytowej, potem numer karty kredytowej, tą datę ważności. No i oczywiście korzystamy z opcji potem dodaj naszą kartę. Po dodaniu naszej karty mamy jeszcze dwie opcje, dodania w tym przypadku adresu albo wykorzystania adresu, który aktualnie mieliśmy zapisany już prędzej na naszym koncie. Po lewej stronie opcja dodania nowego adresu, po prawej właśnie wykorzystania tego, który aktualnie Wam się wyświetlił, jeśli taki adres wpisywaliśmy. No w moim przypadku niech to będzie ten sam adres, więc niech będzie. Na koniec tylko mamy potwierdzenie. Po lewej stronie jeszcze raz mamy po raz kolejny naszą formę płatności, czyli kartę. Po prawej stronie nasz adres do e, w razie czego e, wysyłki. No i tutaj jeszcze mamy komunikat o rozpoczęciu właśnie e, tego pakietu e, Amazon Prime. Po lewej stronie opcja anulowania go w razie gdybyśmy się rozmyślili, po prawej rozpoczęcie, czyli start. No i wybieramy tą wersję oczywiście darmową rozpoczęcia naszych trzydziestu dni wersji darmowej. No i w taki to sposób, moi drodzy, włączycie Prime'a na Amazonie. Jeśli ten film dla Ciebie przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!